Oklasków, uwaga! W jednym i drugim jesteście znakomici. A zatem, proszę Państwa, moi mili, e, poproszę o hałas i oklaski dla Andrzeja Sadownika, Ziemowita Fałata z Pinty i Przemka Iwanka, współorganizatora imprezy. To jest ten czas na hałas! Być może zauważyliście, że jedna z sal e, jest, e, chciałem powiedzieć pod wezwaniem, jest dedykowana <laughs> Andrzejowi. E, moi drodzy, kilka pytań na rozruch, a później zaczniemy sobie szybkie przewijanie tego, co dzisiaj nas czeka.
E, tak, tutaj dziękuję ci bardzo. E, Horacy powiedział rzecz, która się, opowiedział o rzeczy, która dzisiaj się wydarzyła, a mianowicie e, przed chwilą odsłoniliśmy nazwę naszej sali, którą postanowiliśmy nazwać na cześć Andrzeja Sadownika, który siedzi tutaj obok i to jest właśnie okazja do tego, żebyś, żebyśmy się dzisiaj spotkali. Być może nie dla wszystkich imię Andrzej Sadownik coś znaczy, ale dla wszystkich tutaj piwowarów, dla browarów myślę, że to nie jest osoba nieznana. E, powiem tak, rozmawialiśmy przed chwilą z Pawłem Leszczyńskim, który organizuje ten festiwal. Ja Pawła Leszczyńskiego poznałem, nie pamiętam kiedy, lata temu, e, naprawdę dziesiątki lat, no może ponad dziesięć lat temu, gdy byliśmy na spotkaniu Polskiego Stowarzyszenia Piwowarów Domowych, które założył między innymi Andrzej Sadownik. Później e, szkoliłem się również jako sędzia piwny, e, również inicjatywa Andrzeja Sadownika. Później pisałem również do Piwowara, który również jest inicjatywą Andrzeja Sadownika. Wkład Andrzeja w piwowarstwo, w to, co tutaj się dzieje, jest niezaprzeczalny. Kto wie, jak wszystko to by wyglądało, gdyby nie on. A zapytam Ziemka Fałata z browaru Pinty, e, browaru Pinta, jak ty poznałeś Andrzeja, skąd to się wszystko wzięło i czy miał jakikolwiek wpływ na browar Pinta i to, co robisz teraz?
Raz, dwa, dwa. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Słuchajcie, więc mm, mm, podpowiem szerzej niż tylko tak, tak i tak.
E, miał, tak, Andrzej Sadownik e, miał i cały czas ma, i to sobie musimy z tego zdać sprawę, miał wpływ i ma wpływ na to, e, jak kształtow- jak rodziła się, jak kształtowała i jak wygląda teraz scena piwowarstwa e, indywidualnego, piwowarstwa domowego, a co za tym idzie piwowarstwa rzemieślniczego, bo te jakby dwie e, sfery działalności człowieka, domowa, hobbystyczna, rzemieślnicza, już bardziej sprofesjonalizowana, bardzo się ze sobą łączą. Ale jak to było? Bo o to mnie tutaj pytano. E, no, był to rok, z tego co pamiętam, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy lub ósmy. I
Powiedzmy sobie szczerze, wtedy nic nie było na rynku piwnym. Ciekawego oczywiście.
tak, no nie,
Zamienimy się.
w tamtym czasie, czyli w dziewięćdziesiątym siódmym roku, nie było żadnego z tych browarów, którymi, które dzisiaj są obecne na festiwalu. Co więcej, w, w czasach, kiedy powstawała Pinta, nie było tych wszystkich browarów, więc to się zmienia. Ale wróćmy do dziewięćdziesiątego siódmego. Przychodzi list do redakcji. List do redakcji Piwosza, którego wówczas wydawałem z Pawłem Plintą jako studenci dziennikarstwa w Krakowie. List został napisany przez Andrzeja Sadownika i zawierał propozycję współpracy polegającej na tym, żeby zainteresować czytelników Piwosza, czyli tego, tego naszego magazynu wówczas oczywiście drukowanego, żeby zainteresować ich piwowarstwem domowym. Nastąpiła wymiana korespondencji, to, to trwało kilka tygodni, trzeba było list napisać, zanieść na pocztę, odebrać, wymieniliśmy się korespondencją. No i koniec końców do redakcji wpłynął, e, wpłynął rękopis manifestu, który został opublikowany następnie w roku dziewięćdziesiątym ósmym na łamach Piwosza. Manifest pod tytułem Już pora zaczynać piwowarstwo domowe. No i to był fundamentalny moment, e, ponieważ wówczas tych, zakładam, około dwóch tysięcy czytelników Piwosza, ludzi bardzo zainteresowanych piwem i piwowarstwem, dowiedziało się, że można uwarzyć piwo w domu. To jeszcze było za wcześnie, żeby przekazać wiedzę jak, gdzie, no bo nie było niczego, tak? Nie było sklepów z surowcami dla piwowarów domowych, nie było możliwości e, ani technicznych, ani innych, żeby po prostu wziąć i zacząć warzyć. Andrzej, nie, nie, tak, internet gdzieś tam raczkował, ale Andrzej przyszedł z konkretami i wkrótce zaczęliśmy publikować e, poradniki, jak to zrobić, ale pierwszym...
Nie było internetu nawet, także
<laughs> Wyobraźcie sobie, że w jednym z pierwszych zdań tego poradnika czytelnicy mogli przeczytać: znajdź jakiś browar w pobliżu, który użyczy ci trochę słodu, <laughs> chmielu i drożdży. I potem co z tym zrobić? E, wspomnę tylko, że akurat ten list do redakcji Andrzeja, który był oczywiście napisany językiem e, i, i napisany w ten sposób, że no nie pozostawiał wątpliwości, że należy i trzeba e, zrealizować pomysły, które ten list zawierał. Bo to były argumenty, to była pasja, przekonanie i coś takiego może nie do końca mm, coś, co nie jestem w stanie opisać. Wiedziałem, że coś z tego na pewno będzie. I tak zaczęła się nasza długoletnia współpraca z Andrzejem. Więcej niż współpraca. To, to było prawie trzydzieści lat temu. Natomiast pytałeś jeszcze o wpływ na Pintę. No to, że zaczęło się na dobre piwowarstwo domowe w Polsce, że e, potem jakby w ślad za tym powstały, powstały sklepy pierwsze, które zaczęły dostarczać surowce dla piwowarów. To był no, jednym z pierwszych był, był Browamator. E, no i to, że piwowarstwo domowe w Polsce trafiło na bardzo, bardzo dobry grunt, głównie dlatego, że dawało możliwości e, po pierwsze dobrej zabawy, dobrej e, edukacji, spędzania czasu, robiąc po prostu coś ciekawego i warząc piwo, ale też dawało realną możliwość napicia się piwa w stylach, które w Polsce albo nie były dostępne, albo były bardzo drogie. I po kilkunastu latach bardzo intensywnego rozwoju piwowarstwa domowego rozpoczęło się piwowarstwo rzemieślnicze i rzeczywiście zaczęło się to od Pinty, więc to ta historia się tam przeplata e, od tak naprawdę momentu, kiedy otworzyłem kopertę z listem od Andrzeja.
świetna historia. Andrzej, widzę, się zamyślił. Andrzeju, a jak ty patrzysz na to, co teraz się dzieje, na browary rzemieślnicze, na cały ten ruch, na piwowarstwo domowe, jak się z tym czujesz? Jak myślisz, jaki miałeś w to wkład i czy, czy to jest, czy ty sobie wyobrażałeś, że to pójdzie w tym kierunku, czy cię to cieszy w ogóle?
Cóż, wyobrażałem sobie, bo y, trzeba powiedzieć, że wszystko to, co się zdarzyło, łącznie z, z tą moją pionierską misją dotyczącą piwowarstwa domowego, jest, było, jest odwzorowaniem sytuacji w Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej, którzy, w których to Stanach w połowie lat dziewięćdziesiątych chyba ruch piwowarstwa domowego osiągnął maksimum i liczył ponad milion gospodarstw domowych było zaangażowanych w warzenie piwa w domu. Już tam wtedy w latach dziewięćdziesiątych, a więc trzydzieści lat temu, przecież pojawiły się mikrobrowary, które właśnie miały takie ambicje, o jakie chodziło, robienie piwa dobrego, innego niż koncernowe, szukanie nowych rozwiązań. Także to wszystko się działo, działo za oceanem. I w momencie, kiedy pojawiła się dodatkowo jeszcze ta możliwość łatwej komunikacji, przepływu informacji, ba wręcz bezpośrednich kontaktów, mam na myśli internet oczywiście i te różne społecznościowe nawet i portale, to wiadomo było, że, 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 że to pójdzie szybko. Tyle, że trzeba było tu po stronie polskiej zdolnych i chętnych ludzi, a okazało się, że, że tych nie, nie brakuje. Jeden tu z najzdolniejszych siedzi obok. Ja mu bardzo dużo zawdzięczam, bo nawet jeśli coś mogłem wnieść w teorii, to w praktyce Ziemowit i jego ekipa, otoczenie działa bardzo skutecznie i, no i realizuje to, <laughs> czego no ja na pewno bym nie zrealizował. No, a w tej chwili spokój. Jest przecież pięknie pod tym względem, czego dowodem jest dzisiejszy festiwal. Ja udałem się na taką mentalną emeryturę już dziesięć lat temu.
Właściwie równie dobrze mogłaby tu siedzieć figura woskowa. Rozważcie to, że <laughs> zrobić na przyszłość figurę woskową, skoro uważacie, że mam takie wielkie zasługi.
To, to przyjdzie czas na...
No, przyjdzie. <laughs> Dzięki.
Czy ciebie to, to cieszy, to wszystko, co się dzieje tutaj z piwowarstwem z rzemieślniczym, z piwowarstwem domowym? Czy możesz powiedzieć, że masz satysfakcję?
Tak. <laughs> Można by to jednym słowem załatwić. Oczywiście, że tak. Myślę, że w Europie a nie ma drugiego kraju, który uczynił taki gwałtowny, wielki postęp w tym względzie. No bo oczywiście są kraje, które miały piwowarskie tradycje większe niż my i oni się też podciągnęli znacznie, ale jeśli uwzględnić poziom startowy dla polskiego piwowarstwa, a stan obecny, to to jest porównywalne chyba właśnie z jedynie z tym, co się zdarzyło no, te dwadzieścia lat temu, ale w U S A.
Jasne. Ziemku, chcesz coś dodać?
Tak, ja, ja bym chciał dodać trochę kilka konkretów, bo świętujemy, świętujemy to, że Andrzej zgodził się, żeby jedna z sal tutaj na stadionie nosiła imię doktora Andrzeja Sadownika. Ale chciałbym może powiedzieć kilka kon- konkretów, na czym polegały te działania Andrzeja w ciągu tych ostatnich e, trzydziestu lat na rzecz piwowarstwa domowego i rzemieślniczego. Więc zaczynając od tego listu i tego manifestu, który ukazał się w Piwoszu, potem wspólnie z Volkerem, czyli oficerem niemieckiej Bundeswehry, razem Volkerem Quante, razem jeździli do browaru Jabłonowo i tam, pozyskując surowce, warzyli piwo w domu i potem to opisywali czytelnikom Piwosza, krok po kroku, co robić ze słodem, z chmielem. Potem jeździli do tegoż browaru jeszcze przed Pintą i, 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 i tym wszystkim, i, i, piwo, i browarami rzemieślniczymi, żeby warzyć piwo według swojego pomysłu. Był to stout, prawda? Jeszcze wcześniej do, do Gabu w Wąsoszu. Także to były takie działania organiczne bardzo. Cały cykl artykułów Andrzeja Sadownika w Piwoszu. Niech sobie przypomnę, bo to był bardzo długi tytuł wymyślony przez Andrzeja, czyli Łysym, nie, Łysym okiem to były felietony. Bardzo dobrze napisane felietony o tym, co dzieje się w polskim piwie i piwowarstwie. Potem było O chmielu, był cały cykl artykułów o chmielu i, i, i cykl artykułów o stylach piwnych. My tak naprawdę dzięki skrupulatności Andrzeja, który na co dzień wykładał w Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego i wiedział, jak przedstawiać fakty, gdzie je znajdować i, i mogliśmy dzięki temu dowiadywać się o stylach piwa, o których nigdy wcześniej nie słyszeliśmy. To były te lata jeszcze dziewięćdziesiąte. Potem, kiedy powstał Browamator i jakieś zupełnie młodzieńcze, młodzieńczy zryw, żeby założyć sklep dla piwowarów domowych. No dobra, ale, ale co i jak? Może zrobić jakiś brukit, ale jak? No i do Andrzeja Sadownika się zgłaszaliśmy z pytaniami, jak, jak to zrobić, żeby to, żeby z tego potem było piwo. Ja miałem e, epizod z warzeniem piwa w domu e, w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym, więc akurat mija trzydzieści lat, ale była to jednorazowa przygoda. E, I potem pamiętam te piwa, które Andrzej przywoził nam do redakcji, do degustacji, no, otwierały oczy na zupełnie nowy, niesamowity świat piwowarstwa. Co dalej? E, rok dwa tysiące trzeci, pierwszy w Polsce konkurs piw domowych. Andrzej został szefem jury i tak naprawdę mm, zaprogramował ten konkurs od samego początku w ten sposób, że ma być to konkurs z zasadami, konkurs przemyślany. Skończyło się to tym, że piwowar, który dziś warzy profesjonalnie piwa w jednym z browarów w Polsce, kiedy spóźnił się kilkanaście minut ze swoim piwem po czasie przyjmowania piw, został odprawiony z kwitkiem, mimo że w tamtym czasie tych piw w konkursie mieliśmy chyba dwadzieścia trzy. A liczyły się zasady i tak było przez wszystkie kolejne lata. Potem, kiedy w dwa tysiące siódmym roku postanowiliśmy zorganizować pierwszy w Polsce konkurs piw rzemieślniczych, rok dwa tysiące siódmy. Szefem jury został Andrzej Sadownik i posiłkując się wiedzą Andrzeja, jego zasadami, skrupulatnością, e, zaczęliśmy budowę tego konkursu, który dzisiaj po tych wszystkich latach jest e, no, znaczącym konkursem dla całej branży piwowarstwa rzemieślniczego. Polskie Stowarzyszenie Piwowarów Domowych. Ogromna rola Andrzeja w tym, żeby to stowarzyszenie powstało. No, był członkiem, założycielem i miał pomysł na to, jak tchnąć życie w stowarzyszenie, a nie wiem, czy wiecie, stowarzyszenie się, stowarzyszanie się w Polsce nie jest rzeczą prostą.
Kolejna inicjatywa, która ma bardzo duże skutki też dla polskiego, dla, dlatego jak się mówi, jak się widzi polskie piwo na świecie, to jest temat piwa grodziskiego i zaangażowanie Andrzeja w jakby skompletowanie dostępnej wiedzy na temat piwa grodziskiego. Tak w dwa tysiące dwunastym roku został opublikowany e, raport e, o Grodziszu, Grodziskie Redivivus, czyli kompletna na owe czasy informacja w języku polskim i co bardzo ważne po angielsku, e, na czym, co to jest piwo grodziskie, jak się go warzyło. W tamtym czasie warzyliśmy piwa a la grodziskie, tak? Browar w Grodzisku jeszcze się nie reaktywował, ale były już komercyjne przykłady tego piwa. I, i mógłbym tu jeszcze długo, długo opowiadać. Oczywiście wspomnę też, że te wszystkie inicjatywy były możliwe, bo wokół Andrzeja zbierało się grono, które było coraz liczniejsze osób, które pod wrażeniem jakby zaangażowania tego mentalnego lidera, jakim był Andrzej, e, pomagali w realizacji tych wszystkich pomysłów. Także no to tylko garść, że tak powiem, wymieniłem takich inicjatyw, w których Andrzej odgrywał no, pierwszorzędną rolę, dając często mm, najistotniejsze wskazówki, wsparcie, a czasami, a czasami e, powodował, że wszyscy się musieliśmy jakby trzeźwo zastanowić e, nad tematem, żeby nie narobić głupot. Jak trzeba było, mówił stop, nie idźmy tą drogą. Nie chodziło nigdy o krótkoterminowy efekt, ale o zbudowanie długo, długoterminowych wartości. I to jest jak dla mnie naj, największa zasługa Andrzeja, bo przynajmniej ja, mnie na pewno w ten sposób e, ukształtował, że nie liczą się szybkie efekty, a, dłu, a, a jak, jakby efekty długoterminowej, uczciwej, uczciwej pracy. Mam tutaj na myśli piwowarstwo. Także
Andrzeju?
Dziękuję, Ziemek, za tę laudację. <laughs> Bardzo dziękuję. Podtrzymuję jednak opinię, że bez twojej osoby <laughs> nie udałoby się zrealizować wielu z tych przedsięwzięć, o których wspomniałeś. Myślę, że nasz czas minął, bo to miał być kwadrans, a tutaj kolega się niecierpliwi troszkę.
Tak, ja... Tak jest.
Także dziękuję bardzo.
Tak jest. Zapraszając Andrzeja na scenę powiedziałem, że będzie pięć dziesięć minut.
Widzę, że troszkę się przeciągnęło. Jeżeli byście się zastanawiali więc, kto zaczął to wszystko, jeśli chcielibyście wskazać osobę, która zaczęła to, ten wspaniały ruch, który się cały czas kręci, czyli piwowarstwo domowe, piwowarstwo rzemieślnicze. Ta skromna osoba siedzi właśnie na scenie, obok też y, nie mniej skromna i nie mniej y, y, czołowa postać w kreowaniu polskiego rzemieślnictwa, czyli y, Ziemowit Fałat, y, browar Pinta. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Słuchajcie, czy jakieś brawa może? Dla Andrzeja.
Dziękujemy bardzo. I udanej zabawy podczas trzech dni festiwalu.
Dzięki za wysłuchanie.